Platforma Classroom umożliwia nie tylko zawieszanie materiałów, z którymi uczniowie powinni się zapoznać, ale także tworzenie zadań. Aktywność ta umożliwia uczniom odesłanie przygotowanej pracy jako załącznik lub jako wypełniony dokument w określonej wcześniej przez nauczyciela formie. Aby utworzyć zadanie, przechodzimy do zakładki Zadania, następnie klikamy w przycisk Utwórz oraz Projekt. W systemie Classroom zadania nazywane są projektami. Zostanie wyświetlone okno edycji zadania. Podajemy tytuł zadania. W treści zadania opisujemy jak najbardziej jednoznacznie to, czego od ucznia oczekujemy. Do każdego zadania możemy dołączyć materiały dodatkowe, np. teksty źródłowe. Aby dodać do zadania linki do zasobów zewnętrznych lub pliki, klikamy w przycisk Dodaj, podobnie jak to robiliśmy w aktywności materiał. Dodane zasoby pojawią się w formie listy. Podobnie jak w przypadku publikacji materiału, można projekt opublikować od razu, można również określić czas publikacji lub zapisać wersję roboczą, jeżeli edycja treści projektu nie została jeszcze ukończona. Możliwości te zostają wyświetlone po kliknięciu w strzałkę znajdującą się przy przycisku Zadaj. Po przejściu do zakładki Zadania widoczna jest lista publikowanych aktywności, wśród których widoczne będzie zadanie wraz z terminem jego wykonania. Dokładnie tak samo lista ta wygląda z konta ucznia zapisanego na zajęcia. Dodatkowo informacja o opublikowanym projekcie zostanie wyświetlona automatycznie w karcie strumień na liście wydarzeń ułożonych chronologicznie. Jeżeli wyznaczony termin na wykonanie pracy jest krótszy niż jeden tydzień, zostanie wyświetlona przypominajka o nadchodzących terminach. Ta przypominajka znajduje się po lewej stronie. W przypadku publikacji zadań projektu warto określić jest termin jego wykonania, bo tylko wtedy system będzie monitorował uczniowi zbliżający się termin oddania zadania, tak jak właśnie przed chwilą pokazaliśmy. Najbliższe terminy, krótsze niż jeden tydzień, ukazują się uczniowi także w panelu głównym Classroom przy opisie danych zajęć.